Siema!
Kinga obiecała, no.
Ta Kinga, no.
Siema, dzisiaj, znaczy nie dzisiaj. W poprzednim odcinku powiedziałam, że, że będziemy nagrywać, jak właśnie przechodzimy, znaczy wych...
Wchodzimy.
Jak?
Wchodzimy.
Schodzimy, właśnie, już idziemy z... Kurwa, jak to śmierdzi. Idziemy właśnie z pijalni wód. Ym, no. Ym, nie, z pijalni wód. Nie wiem, czy chcieliście, ale nagrałem, bo mi się nudziło. Właśnie tutaj sobie płynie rzeczka. Yy, no.
To ja z kanału Dawid Pilch.
No.
A tak naprawdę to Dawidosek Yt. To ja z kanału Dawidosek Yt.
Yy. It?
Zapraszam do mnie.
No, zapraszam. Ym, zapraszam, zapraszam, no. I piszcie w komentarzach, to jest takie trochę, żeby sobie po, pozwiedzialiście widoczki, a żeby trochę też mnie posłuchaliście. Yy, piszcie w komentarzach, jakie chcecie challenge, to zrobimy.
No.
Yy, no, może zagramy, bo kolega właśnie Dawidosek, będę się, mogę się tak nazywać na razie?
Kolegom, kolegom, może. Mhm.
Yy, Dawidosek właśnie będzie mieć jaką nową grę? Jaką?
Y, skill.
Skill, może jak ktoś zna, to piszcie w komentarzach. Mm. Piszcie też, czy chcecie challenge, jak tak, jak chcecie, to yy, jak chcecie, to na, napiszcie jakie. No. Kurde, czekaj, drzwi. A, dobra. Ym,
To cię posikało.
no i takie.
Posikajcie razem.
I
Patrz, jaki wytrzymały most.
no, takie. Najstraszniejszy most świata! No, yy, yy, chciałem też... Piszcie w komentarzach, jak chcecie, jak chcecie jakieś vlogi, to wcześniejszy odcinek to był właśnie taki vlog. Yy,
Pierwszy raz w swoim życiu poszedł zagrać w piłkę, bo wylosował na festyn, na festynie piłkę. I pierwszy raz w życiu poszedł grać w piłkę i poszedł złamaną ręką.
To jak w nogę jeszcze, jak wziął piłkę, a tu rękę, nie?
No nie, nie wiem.
yy, dobra. Poczekaj, co ja tu chciałem powiedzieć? Aha. Wbijajcie na kanał Dawid, Dawid Pilch, zaraz będzie Dawidosek, bo nie chciał zmienić, ale nie umiał.
Znaczy umiałem, tylko że mi nie chciało.
Mm. No, nie chciało wskoczyć.
No.
Nie chciało mu się wskoczyć. Ym, tu jest. Dobra, i co wam tu jeszcze powiedzieć? Ym, może nagram dzisiaj sześć ukrytych funkcji Snapchata. Ym, no. Ale żeby nie było, że to od kogoś zgapiam. Więc nie, nie zgapiam. Mm, dobra.
Yy, może będę, będzie też jakaś seria. Dobra. Będzie, może też będzie jakaś seria. To jest mój pies. Tu jest mój pies. Co Zuzia? Jest.
A to już mój pies.
No, a tu jest Dawidos. A tu jest mały Dawidosek. I my się widzimy już trochę dalej. Dobra, jesteśmy już trochę dalej. Yy, dobra. Już dochodzimy do Wisły, tak? Do Wisły? Dochodzimy do Wisły.
Do rzeki Wisły.
Do rzeki Wisły. Nie jesteśmy aż tak daleko od Ustronia. Dochodzimy do rzeki Wisły. Jaki kosz. Jaki... No to i to chyba by było na tyle. Zaraz, zaraz, o czekaj, zaraz się widzimy. Dobra, jesteśmy już nad Wisłą. Yy, tyle to trwało dojść. I fajnie nawet. Powiem, że fajnie. Chyba się przejdę po wodzie. Mogę? Co?
Ja jak fajnie związałem panią.
No. Dobra, dobra. Teraz macie kilka sekund, sekund, żeby dać łapek. I przechodzimy.
Wpadniesz tam i będzie dobrze.
Już? To przechodzimy. Hu, hu. Hu, O, już idziemy.
Wolno jak czterdzieści centy.
Już idziemy, dobra.
Chodź, chodź, chodź.
Zimna. Powiem, że zimna. Uuu. Mogę tu też wejść, tata?
Ona pływa.
O kurde. Uuu.
Padnie ci to do tego, do wody.
Dobra, wychodzę. Ja już wychodzę.
Pływu, no to chwilę. Chodź, Loki.
To są jakieś graffiti.
No chodź.
Mm, patrzcie, nie ma ryby, ale nie ma, dobra. Przeszliśmy.
Jaki chudziol.
Dobra.
Nie wolno tu coś przepychać.
Ym, to chyba było na tyle. Chcę się pożegnać?
Elo.
A.